Witam Was serdecznie na moim kanale. Po prostu niektóre filmy są w jednym kawałku. Niektóre filmy się składają z takich po prostu jest fotek skomponowanych z podkładem dźwięku. A też są filmy, które są dzielone na etapy. I no, myślę, że tym się mój kanał trochę wyróżnia, tym, że właśnie niektóre filmy są właśnie dzielone na etapy. Z tą robotą się oczywiście trochę zejdzie, jak wiemy, dużo jest do zrobienia, żeby to było, wyglądało perfekcyjnie, idealnie, luks. To trzeba przy tym mega dużo popracować, jak już wiecie, jak mówiłem wcześniej. Natomiast tak, tuż kończ, już zaczynam powoli kończyć czwarty etap robienia tej skrzyni. Sobie po drodze wstąpiłem do Castoramy, kupiłem sobie drugie okularki do piwnicy, bo tamte co są, to są po prostu już takie pomychrane. Po, po co męczyć oczy, jak można kupić po prostu czyste, ładne okularki, nowe, które już nie są pomychrane, że będzie zupełnie co innego. No i natomiast no, sytuacja wygląda tak, że po drodze sobie takie drobne zakupy zrobiłam i kupiłam coś takiego fajnego właśnie, takie wywieszniki. W Castoramie patrzę, są duże i małe, koloru białego. Te czarne, które były, były takie większe, żeby tu żaden z nich nie pasował, ale natomiast powiem wam, że znalazłem właśnie takie fajne. Jeden będzie wywiecznik tu, tam będzie jakiś dopasowany odpowiedni wiatraczek. W razie gdyby było tak ponad dwadzieścia stopni, jakby było powiedzmy dwadzieścia osiem stopni, coś na pograniczu dwudziestu ośmiu stopni w tej skrzyni, w upał powiedzmy tak jak rok temu, to wtedy się na pewno włączy ten wiatrak, żeby wyciągać po prostu no, ciepłe powietrze, bo to jest taki sam efekt jak w samochodzie, wiecie. No i dlatego musi być jakieś odpowietrzenie, bo inaczej od samego słońca się będzie po prostu nagrzewało, tak jak samochód, nie? I dlatego tu jest taki wywiecznik zainstalowany, jeszcze będzie wiatrak dopasowany, taki odpowiedni oczywiście. I właśnie tak to zrobiłam, tak to wygląda, tak to się reprezentuje. Tu jest z przodu wywietrznik, będzie tu odpowiedni wiatrak dopasowany. No i natomiast z tej strony jest naprzód takie coś. To jest taka ram, jak to można powiedzieć, takie kółeczko, które bardzo poprawi całą estetykę tego dzieła, które robiłem wczoraj. Tu jeszcze będę kończył, oczywiście tutaj te boki będą takie idealne, tam gdzie jest ten klej, to będzie tak równiutko wygładzone. I dookoła tego będzie oczywiście fioletowe gąbeczka i materiał na gąbeczce, tak jak było w poprzedniej skrzyni. Natomiast tak, no i to będzie to dokładnie.
O, wyglądało. O. I tutaj właśnie o będzie w tym miejscu, jak to kółeczko jest, to ta oblamówka będzie wklejona ładnie i ona po prostu bardzo mega um, ulepszy cały wygląd. To będzie ten efekt, który, o którym myślałem. Teraz sobie to schnie powoli. Jeszcze sobie tą śrubkę machnę, żeby nie zapomnieć. O. No i natomiast e, po inną śrubkę wziąłem, była obok niepomalowana i wziąłem tą niepomalowaną, a już nie chcę jej wykręcać. No i natomiast tak to się przedstawia. Jak, kołe, jak kółeczko wyschnie, to będzie wklejone. No, robię to na luzie, ale staram się w miarę możliwości to szybko zrobić. To będzie wszystko jeszcze tak ładnie tego, to jest tak cyk, a później będzie to ładnie tego pięknie. Taki film w całości oczywiście, wszystkie etapy w filmie, to tak jak mówiłem, będą oczywiście na jednym filmie fotki z podkładem jakiejś fajnej muzyki. A to teraz jest czwarty etap, który już jest prawie zakończony. Czekam tylko, aż to wyschnie. No i będę robił dalej. Teraz będę pracował nad gąbką, nad materiałem. Być może nie będzie żadnego problemu, że ten materiał, który tu jest, wystarczy go tylko powiedzmy odświeżyć, przeprać i poczekać, aż wyschnie. A przez ten czas, co będzie wysychał materiał, będę szukał gąbki. Gąbkę będę przycinał, żeby była tak ładnie, nie za gruba, nie za chuda, żeby było tak, tak jak w poprzednim, e, poprzedniej, jak to można powiedzieć, produkcji, w poprzednim dziele. No. No i później będzie piąty etap. Piąty etap to już będzie klapa górna. Będę robił taką, takie nacięcie. Nad tym nacięciem też trzeba będzie dużo popracować, żeby było to piękne nacięcie. Tam, gdzie idzie ta rura od siodełka, od sztycy, tak dokładnie się to jakoś mówi, nazywa, to, to jest pod kątem. I będę musiał taki sam kąt zrobić w klapie i zrobić to oczywiście tak, żeby to było przepiękne, estetyczne, idealne, po prostu jak to się mówi, luks. No, ale tu już powoli przychodzę do piątego etapu. To jest czwarty etap, etap, który się już kończy, tylko muszę poczekać, aż to, wy, aż to wyschnie. Jeszcze będę musiał trochę trysnąć na to, bo tu tak brzegi są tego, że troszkę trzeba jeszcze trysnąć, na spokojnie, ale powoli zaczyna nabierać tempa. No. Na szósty etap to już będzie instalowanie sprzętu i będzie wszystko gotowe. Akurat wychodzi na to, że to będzie szósty etap.
No, że będzie super. Będzie super. Powolutku nabiera tempa cała robota. Dobra. No to hejka. Nagrywam kamerą, bo mi się przepełniła pamięć w telefonie, a tam dużo jest wywalania po prostu zgromadzonych materiałów, że trochę by mnie to zajęło wywalanie, po prostu usuwanie tych materiałów, które powinienem na bieżąco usuwać po wysłaniu filmu. Filma. Filmu. No. No dobra. No to hejka, siema, trzymajcie się, pa.